Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam pięć najlepszych ćwiczeń na mięśnie dwugłowe ramienia, czyli bicepsy, które można wykonać w domu tylko i wyłącznie przy użyciu gumy długiej powerband. Zapraszam do oglądania. Moi kochani widzowie, jeżeli trenujecie w domu i nie macie żadnego wolnego obciążenia typu hantle, sztangi, ketle, cokolwiek, ale macie gumę powerband, taką dłuższą, to możecie znakomicie potrenować i poczuć swoje mięśnie dwugłowe ramienia, czyli popularne bicepsy. I tak, zgadza się, te mięśnie również warto ćwiczyć, niezależnie czy jest się płcią piękną, czyli kobietą, czy mężczyzną. Oczywiście nie musicie wybierać dwudziestu ćwiczeń, wystarczy jedno, maksymalnie dwa na jednym treningu, jeśli chodzi o górne partie ciała. I jeżeli skupicie się, skoncentrujecie na ruchu, na dobrym czuciu mięśniowym, to naprawdę wystarczy, żeby znakomicie wzmacniać ten e, mięsień, który zgina nasz łokieć. Ale do rzeczy. Przygotowałem dla Was dzisiaj zestaw pięciu ćwiczeń, ale tak jak już wcześniej wspominałem, wystarczy wybrać jedno, maksymalnie dwa i wrzucić je do swojego planu treningowego na górne partie lub w zależności od tego, jaki system, jaki podział ćwiczeń w tygodniu e, macie. Może okazać się, że macie zestaw gum, ewentualnie jedną taką dłuższą gumę, także tu już będziecie mogli sobie wybierać. Oczywiście raczej im guma jest ciemniejsza, tym opór tej gumy jest większy. I w zależności od tego, w jakim miejscu ją chwycicie, e, wtedy bardziej poczujecie te rozciągnięcie, ten mięsień, także tutaj już pozostawiam Wam to do wyboru, e, do koloru. E, dopasujcie to po prostu tak, aby nie psuć techniki danego ćwiczenia. Pierwszym ćwiczeniem będzie podstawowy ruch na nasze mięśnie dwugłowe ramienia, bez żadnego dziwactwa i wymyślania, i będzie to zginanie stawów łokciowych w pozycji e, stojącej, w podchwycie, czyli kiedy e, jakby grzbiety dłoni podczas zginania e, łokci do góry będą skierowane do przodu.
O czym tu powinniśmy pamiętać? Przede wszystkim o tym, aby sztywne były nadgarstki, żeby nie wyginały się pod naporem gumy, aby dość blisko trzymać łokcie tułowia, bynajmniej w tej wersji ćwiczenia, i żeby skupiać się na tym, aby napiąć bicepsy, kiedy kierujemy dłonie w kierunku górnej klatki piersiowej. Polecam tutaj trzy serie po dwanaście powtórzeń. Starajcie się ustawić tak na gumie, aby, że tak powiem, każda ręka pracowała w taki sam sposób, żeby równo ustawić się na tej gumie, żeby te napięcia nie przechodziły bardziej na lewą czy też prawą stronę. No i oczywiście dopasujcie opór gumy pod siebie, jeżeli macie zestaw kilku różnych gum. Odpoczywacie maksymalnie trzydzieści sekund, może minutę, jeżeli potrzebujecie trochę dłużej czasu, i przechodzicie do drugiego ćwiczenia, które będzie podobne, jednak zmienimy tutaj, że tak powiem, chwyt i będziemy zginać tym razem stawy łokciowe w uchwycie takim młotkowym, można rzec neutralnym, który zaangażuje bardziej do pracy, uwaga, mięsień ramienny, czyli ten schowany pod bicepsami. Także w tym chwycie będziemy bardziej tutaj wytwarzać napięcia w mięśniu ramiennym, który jest również ważnym, istotnym dla Was mięśniem, który wypiętrza ten biceps, ale żebyście nie myśleli, dwugłowy ramienia również tutaj pracuje. Przy każdym zgięciu łokcia będzie on aktywny. No i co? Plecy proste, brzuch napięty, stoimy stabilnie, tak jak w przypadku pierwszego ćwiczenia na gumie, dociskając ją stopami i zginamy łokcie, mocno sztywne nadgarstki. Skupienie, skupienie, skupienie i aktywujemy znakomicie dwugłowe ramienia, mięsień ramienny, a także nasze przedramiona. Uwaga, tutaj nawet brzuch popracuje, bo Wy powinniście go trzymać w takim napięciu, żeby Wasza sylwetka nie gibała się na boki. Odpoczywamy, tak jak już wcześniej wspomniałem, maksymalnie minutę. Najlepiej, żeby to było trzydzieści czterdzieści pięć sekund i przechodzimy do trzeciego ćwiczenia, którego nie musicie przecież robić, bo wystarczą dwa, ale podam Wam przykładowo, żebyście mogli sobie wybierać, zmieniać je co dany trening, co cykl treningowy, co jakiś okres. I uwaga, co to będzie? Będzie to zginanie przedramion a la modlitewnik w pozycji e, takiej siedzącej na pupie ze zgiętymi kolanami. Także z własnego ułożenia ciała robimy tak zwany modlitewnik, czyli ławkę Larry'ego Scotta. W tej pozycji mamy wysunięte ramiona do przodu, także biceps przetrenujemy tutaj w innej płaszczyźnie. Kiedy mamy wypchnięte ramiona przed siebie, angażujemy również znakomicie bardziej głowę krótką, bo mięsień dwugłowy ramienia, jak sama nazwa wskazuje, składa się z dwóch głów. Jest to głowa długa i wcześniej wspomniana głowa krótka. Tutaj w tym ułożeniu ramienia zaopiekujemy się tą krótką głową bardziej, ale pamiętajcie, Głowa długa i krótka zawsze będą pracować. To nie jest tak, że możemy wyizolować jedną głowę, a druga nie będzie aktywna. Ale do rzeczy. Plecy proste, brzuch napięty i zapieramy gumę o nasze stopy. Oczywiście znów tutaj równo ją układamy, chwytamy ją mocno, sztywne nadgarstki i zginamy nasze łokcie. Zginamy em, jakby przedramiona, e, w, w, ściągamy w kierunku klatki piersiowej, mocno napinając dwugłowe ramienia. Znakomicie czuję to ćwiczenie, słuchajcie, mimo że ćwiczę z hantlami, ze sztangami, z wyciągami, tutaj na tej gumie poczułem niesamowitą pompę mięśniową. Krew napływała po prostu do moich bicepsów, jakby chciały w pewnym momencie wystrzelić jak petarda w Sylwestra. Trzy serie po dwanaście powtórzeń. W poprzednim ćwiczeniu również um, starajcie się tutaj nie tracić tej pozycji kręgosłupa, skupiajcie się na dopięciu bicepsów, także kiedy dłonie będą wręcz ułożone na barkach, to stracicie to napięcie. Starajcie się kończyć ruch w odpowiednim momencie, kiedy ten biceps jest po prostu dopięty i um, prostując ramiona również utrzymujcie ten skurcz jakby w fazie ekscentrycznej, tak żeby ćwiczenie po prostu było efektywne. Pamiętajcie, że w zależności od tego, czy wyprostujecie bardziej nogi, czy będziecie je bardziej zginać, jak długa jest guma, to wszystko będzie wpływało na ruch, na ćwiczenie waszych bicepsów. Także pokombinujcie, znajdźcie ułożenie, które będzie po prostu wam pasowało. Odpoczywamy chwilkę, naprawdę niedługą i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia i będzie to, uwaga, co? Będzie to zginanie a la Herkules, tak jakby napinanie bicepsa stojąc bokiem, kiedy to zacze- zaczepimy gumę o coś stabilnego. Podam Wam też alternatywę dla osób, które nie mogą znaleźć w domu nic takiego, co można zaczepić gumę. No i co tutaj robimy, słuchajcie moi drodzy? Tutaj zginamy przedramię, które jest odwiedzione do boku w kierunku, em, kierujemy dłoń w kierunku głowy, żeby mocno napiąć bicepsy. Jest to taka pozycja, jak ktoś stoi przodem na przykład do aparatu, do kogoś i napina bicepsy, tak? Będziemy tu pracować raz jedną, raz drugą e, stroną, także ćwiczenie unilateralne, e, każda ręka popracuje tutaj osobno, e, więc e, robicie raz lewą, raz prawą rękę oczywiście, mam nadzieję, że to wiecie. Trzy serie po piętnaście powtórzeń z zatrzymaniem ruchu w, w fazie w skurczu izometrycznym, kiedy ten biceps jest po prostu dopięty. I uwaga, stojąc prosto, nie zginamy się brzuchem na boki, nie gibiemy się z bioder, utrzymujemy tutaj pozycję, co również wpływa na to, że ten skośny brzucha będzie pilnował nam miednicy i ułożenia kręgosłupa, co również jest korzyścią, dodatkowym atutem tego ćwiczenia. Trzy serie po piętnaście powtórzeń i mięśnie będą paliły niesamowicie.
Kolejne ćwiczenie, które chciałbym Wam przedstawić, będzie to alternatywa dla tego ruchu i będzie to jakby zginanie przedramienia z gumą, zapartą znowuż o tą stopę. I tutaj po prostu stojąc prosto z napiętym brzuchem, prostymi plecami, jeżeli nie znajdziemy punktu zaczepienia gumy, będziemy zginać swoje przedramię, które jest blisko <clears throat> tułowia, które jest blisko łokcia, do góry, napinając oczywiście odpowiednio mięsień dwugłowy ramienia. I tak jak już wcześniej wspominałem, nie skupiajcie się, kiedy pracuje tak bardzo głowa długa, krótka, to nie jest tak istotne jak odpowiednie czucie mięśniowe. Oczywiście, wykonując trening bicepsów w różnych płaszczyznach, kiedy ramię jest wysunięte przed siebie, kiedy jest cofnięte za tułów, kiedy jest odwiedzione do boku, kiedy jest przywiedzione jakby łokciem do tułowia, to wszystko będzie wprawiało nasz biceps w inną pracę, pod innym kątem i rozwijało go wszechstronnie. Ale skupmy się jednak na podstawach, czyli na tym, aby zginać staw łokciowy, delikatnie wysuwać staw ramienny, bo to są dwie kluczowe funkcje mięśni dwugłowych ramienia. W ćwiczeniu, które teraz opisuję, lewa, prawa ręka i nasz biceps naprawdę pracuje tutaj konkretnie. Także można powiedzieć, że przedstawiłem Wam już pięć ćwiczeń, ale tak naprawdę te czwarte, te ala piąte to była alternatywa dla osób, które po prostu nie mogą znaleźć punktu zaczepienia gumy w swoim domu. Więc podajmy jeszcze jedno ćwiczenie na biceps, taki bonus, taki rarytas i będzie to, uwaga, co? Zginanie znowu przedramienia, a raczej stawu łokciowego w oparciu o wewnętrzną część uda, czyli siadamy sobie na łóżku, na krześle, czy też na ławce, jeżeli takową mamy w swoim domu, bo podejrzewam, że ten trening raczej wykonacie w zaciszu domowym, jeżeli nie macie żadnego sprzętu. No i co? Czemu o wewnętrzną krawędź nogi opieramy łokieć? Tak, żeby po prostu nie pomagać sobie tutaj ruchem uda, kiedy ustawimy łokieć wyżej niż wewnętrzna część nogi, to po prostu ten kąt zgięcia nie będzie odpowiedni. Naszym zadaniem jest jakby taka alternatywa wersji z hantlą, czyli po prostu zapieramy gumę, raczej zwiążcie ją, że tak powiem, zaczepcie ją podwójnie, chwyćcie ją na dwa razy. Wiecie, o co chodzi, po prostu żeby była krótsza i mocniejsza. I waszym zadaniem jest przy usztywnionym nadgarstku, co jest tutaj koniecznością, kiedy guma wytwarza ten opór, zginanie stawu łokciowego i ćwiczenie bicepsów, oczywiście znów unilateralnie, jednostronnie, raz lewa noga, raz prawa, zmieniając nogę i rękę. Dopinamy tutaj znakomicie biceps. Pewnie na filmie nie widać, ale mam proste plecy, jestem też spięty, jeśli chodzi o moje mięśnie brzucha, co pozwala mi się skoncentrować na odpowiednim wyczuciu bicepsów. Trzy serie po dwanaście powtórzeń i olla Boga, naprawdę pompa mięśniowa jest znakomita. I oczywiście rodzą się teraz pytania, czy trening z gumami wystarczy, czy to zastąpi siłownię? Nie zastąpi, ale uwierzcie mi, odpowiedni trening z gumami w domu, w szczególności dla osób początkujących, również będzie znakomicie rozwijał mięśnie dwugłowe ramienia. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Ale jeżeli jesteś kulturystą, jakimś wielkim siłaczem z łapami sześćdziesiąt centymetrów, to wiadomo, że trening z gumami no niewiele tutaj pomoże, ale osoby ćwiczące rekreacyjnie w domu, czy też kobiety, które chcą po prostu trochę wzmocnić te bicepsy, nie marzą przecież o wielkich łapach, to naprawdę z takiego treningu, z takiego podziału ćwiczeń na bicepsy powinny być zadowolone. Jak to rozkładać w skali tygodnia? Osobiście uważam, że wystarczy jedno, maksymalnie dwa ćwiczenia na biceps, powtarzane maksymalnie również dwa razy w tygodniu, w szczególności wtedy, kiedy mamy jakieś ćwiczenia na plecy, kiedy ten mięsień dwugłowy ramienia jest mocno aktywny. Także nie przesadzajcie z takim treningiem, nie warto wykonywać pięciu ćwiczeń na jednym treningu na sam biceps, to będzie za dużo. Ja tyle podałem, żebyście mieli wybór i po prostu, żeby wyczerpać ten temat najciekawszych ćwiczeń na mięśnie dwugłowe ramienia. Ale jeżeli Wam jeszcze mało, to możecie dodać sobie tak zwane Bayesian curl, czyli po prostu takie ćwiczenie, kiedy ten biceps e, pracuje w płaszczyźnie takiej e, z lekko wycofanym łokciem za siebie i wówczas zginacie te przedramiona z gumą, która jest zaczepiona gdzieś na dole za Wami, a Wy wysuwacie się do przodu i wtedy ten biceps również pracuje w innej płaszczyźnie. Dajcie znać, czy ćwiczycie bicepsy, czy w ogóle e, znaliście te ćwiczenia, które dzisiaj Wam tutaj przedstawiam z gumą powerband, czy ćwiczycie w domu z gumami, czy z hantlami, jaki w ogóle macie sprzęt w swoim zaciszu domowym. Pochwalcie się w komentarzach, dajcie znać, czy chcecie kontynuację tej serii z gumami, z ćwiczeniami, które można wykonać w warunkach domowych. Tymczasem dziękuję za uwagę, wpadajcie na grupę Do Celu z Pasją Team, zaglądajcie na moją stronę w w w kropka do celu z pasją kropka p l. Jeżeli jesteście zainteresowani planami treningowymi, dietetycznymi, to oczywiście możecie się do mnie zgłosić właśnie przez tą stronę, ewentualnie poprzez mojego maila, który jest na dole w opisie pod tym filmem. Jeszcze raz dziękuję. Do Celu z Pasją. Cześć!